Witam gorąco z gorącego Meksyku. Zagramy sobie dzisiaj z Syndykatem, pierwszy raz na tym kanale. Tajnym składem jest to deck taki standardowy, który kiedyś był bardzo popularny i sobie dzisiaj nim zagramy. Jako przewagę taktyczną mamy Oko Tygrysa, co jest oczywiście standardem w syndykacie. Passiflora, Oneiromancja do wyciągania ważnych kart, Sirocco do zbicia jakiejś jednostki, to znaczy wygnania jakiejś jednostki, albo wygnania scenariusza przeciwnika, Filipa do zabrania czegoś możliwe, że kluczowego od przeciwnika, Bank do łatwego wyszukania jakiejś karty z naszej talii, Madame Louisa oczywiście, którą odpalamy sobie Sawolę, Latający Redańczyk, który sam będzie wychodził z talii oraz z cmentarza na naszą planszę. Kiedy mamy kapitał 9, czyli kiedy mamy 9 monet w naszej sakiewce. Śliski Adriano do stworzenia niedyskretnej kokotki. No i tutaj dalej mamy Kwatermistrza, który, no wiadomo, że jest to mocna karta na kapitale 4. Przecież to robi takie tempo, jeszcze jak dorzucimy Saula, który na kapitale 9, no ale oczywiście gramy naszego lidera, nie? Czyli tak naprawdę u nas Saul za 7 kapitału będzie się wzmacniał o 3. To samo Kwatermistrz będzie na kapitale 2 tworzył nam fanatyka w rzędzie. Mamy niedyskretne kokotki, tak żeby przeciwnika naprawdę, kurde, tak tymi punktami zasypać, że nie będzie wiedział, co się dzieje, nie? Fistech do zatrucia. Krwawa rozrywka wrzuciłem sobie, bo może się przydać. Możliwe, żebyśmy coś zbili ważnego. Mamy megaskop. Megaskop sobie wrzuciłem po to, żeby albo na niedyskretną kokotkę sobie ją skopiować, albo na nowigradzkie kokoty. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o megaskop. Pobiorca podatkowy, poborca, przepraszam, podatkowy, no to na dalekim zasięgu na koniec tury stwarza nam monetę w liczbie 1. Morska hiena do wykorzystania naszej sakiewki, naszych punkcichów schowanych. Oczywiście uliczny dealer również, żeby zatruć. Tutaj mamy dwie trutki z fistechem plus dwóch ulicznych dealerów. No i bandę urwisów na sam koniec. Oczywiście link do talii znajdziecie w opisie. No a teraz zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że tym razem Będzie lepiej. Naszym pierwszym przeciwnikiem <laughs> będziemy grać również z syndykatem. Ten sam lider, no może być ciekawie.
Całe życie pracuję z idiotami. Mam wprawę.
Raczej wątpię, żeby to był ten sam deck. Wydaje mi się, że to będzie oczywiście na nowe karty deck. Ale mogę się mylić, zobaczymy. Mamy tak, mamy dwie trutki, co jest spoko. Mogę niedyskretną kokotkę sobie wrzucić do talii z powrotem. Nowigradzkie kokoty na przykład mogę wrzucić na tą pierwszą rundę bez problemu. Morskiej hieny jednej nie chcę. No i krwawa rozrywka, krwawa rozrywka. Wydaje mi się, że w tej rundzie nie będzie mi potrzebna. Z drugiej strony... Dobra, weźmiemy sobie ją. No dobra, i mamy Sirocco, dobra. Ja sobie oczywiście zacznę naszych kokotek.
Chodź, wynagrodzę ci trudy podróży.
Od razu lider poleci. No i będą się nam wzmacniać powoli. No i co przeciwnik zagra? O, to ciekawa dopiero karta. No i takiej karty to nie widziałem bardzo długo. Ale dla nas jest to bez problemu. Zagramy sobie drugie nowigradzkie kokoty.
O, masz dla mnie diament.
No i w następnej rundzie moim zdaniem fajnie by było rzucić na przykład tego poborcę podatkowego. Tak, żeby na morskiej hienie troszeczkę ją wzmocnić. Użyć tych... Okej, on ma kwatermistrza. No kwatermistrz jest dla mnie małym problemem, ponieważ ja nie mam na ręce.
Złożyłeś już ofiarę?
Z drugiej strony mogę go zabrać sobie Filipą. Ach.
Poniesiecie konsekwencje swojej głupoty.
No dobra, mam nadzieję, że to nie będzie mi jakoś dużo kosztowało.
Ten się płomieniom nie pokłonił!
Użyliśmy jednak Filipę, która jak wiadomo jest bardzo mocna. No zobaczymy, czy to było dobre zagranie. Na koniec gry będziemy to widzieć. On zagrywa czułą imkę.
W moich ramionach łatwo zapomnieć o ojczyźnie.
No dobra, my sobie zagramy... Co byśmy mogli sobie zagrać? Możemy zagrać tego poborcę na razie.
Proszę wypełnić formularz Z6CV1265X.
I na przykład w następnej rundzie, turze możemy rzucić tą morską hienę i wzmocnić sobie ją raz. On zagrywa Fisstech. No Fisstech dla mnie to jest troszeczkę problem. Ja sobie zagram tą hienę. Kliknę sobie raz.
Szkoda, żeby takie cacko się zmarnowało.
Tak żeby dalej mi tutaj tworzył i wzmacniały się kokoty. On teraz najprawdopodobniej mi ją zbije. Okej, najpierw zagrywa morską hienę też.
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
Dobra. W sumie przeciwnik dobrze zagrał. A my możemy sobie teraz zagrać trutkę. W porządku, mamy 9 monet.
Ty! Tak, ty! Złożyłeś już ofiarę?
Od razu nam latający Redańczyk wyskoczył, tylko że... Nie no, akurat to spoko. On zagrywa bank Vivaldiego. Wściekły zmutowany pies. No akurat ta karta jest dobra. Kurczę, no nie chciałbym Sirocco używać. Ja sobie kliknę raz. Mogę teraz rzucić trutkę drugą i zbić tą morską hienę.
Mój fistech jest czysty jak łza. Elf! Zadrzyjcie mu kaptur! Uszy urżnijcie!
No na razie jest dla nas jakoś bez problemu. Ale tak naprawdę jest bez problemu, bo mamy ten silnik. No za chwilę i tak zbije nam te nowigradzkie kokoty, przez co stracimy bardzo dużo punktów i silnik. A jego silnikiem, który bardzo mnie boli, no to jest oczywiście wściekły, zmutowany pies. No i ta czuła imkę też taka trochę denerwująca. Okej, on zagrywa teraz zmutowane psy. Oczywiście trutka na nowigradzkie kokoty. No i dobra, ja mogę dalej bandę urwisów sobie mogę zagrać. Kliknę sobie raz, kliknę sobie drugi raz. Zagram sobie tą bandę.
Tyle mają skarbów, niech się podzielą.
No i właściwie mogę poprzemieniać sobie.
Wiewiórki do piachu!
Bo raczej to będzie mój pas już.
Bezbożnicy! Zginiecie od mego miecza!
To jest na kapitale.
Miecz zakonu! Płonąca róża!
Dobra, możemy tak zostawić.
Kto chce zmazać swoje winy, niech pierwszy rzuci kamieniem!
Fajnie, przeciwnik spasował. To mnie akurat bardzo cieszy.
Ty! Tak, ty!
No i będziemy szli oczywiście na długą rundę, nie?
Złożyłeś już ofiarę?
Tak żeby gościa tymi punktami zasypać.
Teraz tylko dobrze dobrać. No fajnie, mamy Saula, mamy Oneiromancję, Bank Vivaldiego. No ręka jest tak dobra, że lepiej być nie może. Tak czy siak, my teraz pasujemy. Oczywiście pas. No. O kurde. O kurcze.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Kurde, widzieliście? To on nie gra... On na pewno nie gra w takim razie scenariusza. Ani tej nowej karty. Ty, no to może być ciekawe starcie. O, nam jeszcze scenariusz teraz wyskoczył. Kokota wyskoczyła, no to się dopiero nazywa piękna ręka. A brakuje nam na ręce kwatermistrza, Luizy, no i Swawoli oczywiście mi brakuje, więc muszę sobie poszukać tych kart. Tej morskiej hieny na przykład zrezygnuję i ulicznego dealera i kurde, mamy lipę trochę. Mamy lipę. Aj, no dobra, możemy dwie karty dobrać z tego, zamiast tego kwatermistrza na przykład.
Myślisz, że za mną nadążysz?
W takim razie co? Rzucimy sobie na początek Passiflorę.
Nie odmawiaj sobie przyjemności.
Następnie mogę w sumie śliskiego Adriano rzucić. Okej, czas wypłaty. Wbija nam naszą kokotę. No to nie jest dobre dla nas. Ewentualnie mogę jeszcze rzucić tą kokotę.
Śpij, kochany, śpij.
Okej. I teraz zagram śliskiego Adriano, tak żeby potem zagrać Saula. Wydaje mi się, że to by było dobre. On też zagrywa swojego Saula. Kurczę no.
Zobaczyć Ofir na własne oczy.
Chętnie bym go zbił. Kurde, chętnie bym go naprawdę zbił. Z drugiej strony mam tutaj Sirocco. To w sumie nie powinienem się jakoś tam zbytnio martwić. Dlatego najpierw zagram
Hej, złotko, nie szukasz, aby
do śliskiego Adriano. Oczywiście zapłacimy.
Jako że po wszystkim lubię sobie odpoczywać.
No i teraz zaczynamy. Bardzo porządne punkty będą nam lecieć. Ciekawe, czy on sobie poradzi z tymi kokotami. Okej, on ich nie zbija, no to dla nas to jest bardzo dobrze.
Chodź, wynagrodzę ci trud podróży.
Oczywiście ja teraz sobie zagram już mojego lidera i zagram Saula,
Niechże nacieszę.
żeby również rósł mi, tak jak Saul przeciwnika. A następnie chyba zagram Bank Vivaldiego.
Z drugiej strony straciłbym jedną monetę. Kurczę, no ważne jest też dla mnie dobrać tą Luizę. To jest bardzo ważne. Hej, on nam zatruł tego Saula. No nic, tutaj na niego już nic nie poradzimy. Zagram... Kurczę, ten bank? Ewentualnie mogę kliknąć jedną kokotę. A, pieprzyć to. Idziemy z bankiem. Aj, kurde, Luiza. Bardzo na dole. No mała lipa dla mnie.
Znam więcej figur niż profesory z Oxenfurtu.
To akurat lipa, że Luiza się znalazła na samym dole. Jest to mały pech, ale z drugiej strony nie powinno być jakoś źle. No to rzucę sobie już tą, odpalę sobie już tą Luizę, bo się trochę boję. I z Onnej Romancji oczywiście zagramy Swawolę. A Swawola robi nam nieprawdopodobne punkty.
Nikt nie zatrzyma salamandry! Nikt!
I teraz mogę sobie kliknąć tutaj. No, z krwawej rozrywki... Krwawa rozrywka wejdzie mi w sumie za 8 punktów, czyli możemy tą nowigradzką kokotę... Okej. Zapłaci haracz, czy nie zapłaci?
Płatne z góry, Gogusiu.
No dobrze, zapłacił haracz. No dobra, no to my zbijmy tą kokotę. No i z 50 do 58. Dalej mamy Sirocco na tego Saula. On zagrywa swawolę. Nie ma też jak wykorzystać swoich monet, co jest dla mnie bardzo dobre.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza!
No i kolego, przykro mi. Mój syndykat lepszy. Także pierwszą grę mamy za sobą i lecimy do gry numer 2. W naszej drugiej grze będziemy walczyć przeciwko... Oj, to będzie Kościej albo Kościej z ta, która wie, albo ta, która wie z dużymi potworami, no.
Zrobię, co w mojej mocy.
Zobaczymy. Raczej uważam, że to powinien być Kościej. No, ale... Kurczę, no, moc natury... Moc natury dobra. Mamy tak, mamy dwie trutki, co jest spoko. Kurczę. Oczywiście nie chcemy mieć Redańskiego na ręce. No i niedyskretnej kokotki też nie potrzebuję teraz.
Nie dobraliśmy jakoś dobrze, bo jednak, kurczę, ten kwatermistrz naprawdę daje dupy. Ten kwatermistrz albo Saul. Ja mogę dalej sobie z tego banku wywalczyć tego Saula albo kwatermistrza. To jest bez problemu. No a jednak fajnie by było troszeczkę pozbyć się jego kart. Także zacznijmy sobie od lidera. Dobra, zagrajmy tego poborcę.
Krasnoludom ulga na dziecko nie przysługuje.
Aj, no oby z tego banku nam poszło. Kurczę, no jak z banku byśmy dostali... Jak z banku byśmy dostali Saula, to jestem... Dla mnie jest git, nie? Tak samo kwatermistrza. Cieszyłbym się bardzo. Także próbujemy i... Gościu, ale... Kurczę, to one na samym dole, ale chociaż mamy tą oneiromancję, więc ja sobie wyciągnę tą oneiromancję. I to mnie akurat bardzo cieszy, możemy zagrać kwatermistrza. No i już mamy oneiromancję na kolejną rundę, to też jest bardzo ważne.
Brakuje suszonego mięsa. Ten się płomieniom nie pokłonił!
Monety dalej nam lecą. On zagrywa kuchtę, dobra. Zjada Archespora i Archespor drugi mu wyszedł teraz. No akurat jeśli chodzi o to, to uliczny dealer będzie fajny. Ale wolę go sobie zostawić oczywiście na większe zagrożenie w postaci ta, która wie, bo zapewne,
Ciekawe, co chowasz w tych szarawarach.
zresztą jak widać, on wszystko rzuca na jeden rząd, czyli chce mieć koniecznie sabat nasz przeciwnik, a jak będzie miał sabat, no to dla nas będzie ciężko. Okay, on zagrywa matę.
Tego tańca długo nie zapomnisz.
No kolego, akurat dla mnie jest spoko, że wyciągło mi fistech. Czy sobie wzmocnił tą matę. Dla niego to nie jest dobrze, że ją sobie wzmocnił. Ja sobie od razu zatruję. I spokojnie, spokojnie. Mamy jeszcze dwie trutki na ręce, nie? Okay, jest uczennica wiedźmy.
Że niby prędzej świnie zaczną latać?
W takim razie... Kurczę... Mogę zagrać tą morską hienę właściwie.
O, to się przyda. Tylko jeszcze nie wiem do czego.
Kliknę sobie jeszcze raz. No i dobra.
Ty! Tak, ty! Złożyłeś już ofiarę?
Ale tu już druga uczennica wiedźmy zaczyna się robić niebezpiecznie dla mnie. Oj, bardzo niebezpiecznie. Więc rzućmy tego lidera.
Będzie z tego kilka ładnych działek.
Spoko. I mogę sobie kliknąć raz hienę i na przykład
Miecz zakonu!
sobie przemieńmy dwóch.
Płonąca róża!
Dobra.
Elf! Zadrzyjcie mu kaptur! Uszy urżnijcie!
No i wygląda to spoko. Gorzej, jeśli będzie miał ta, która wie, bo teraz nie mam jak tego zbić. To by było dla mnie słabo. No ale zobaczmy, co przeciwnik rzuci. O, panie przeciwniku, co rzucisz? Ogólnie... Okej, on rzuca szczurołapkę. Dla mnie to jest akurat dobry pas, bo może być tak, że następną kartą byłoby ta, która wie. No oczywiście to nie byłoby dla mnie zbyt dobre, więc ja oczywiście pasuję.
Kto chce zmazać swoje winy, niech pierwszy rzuci kamieniem!
No i przeciwnik spasował, ale dobrze, że nie dograł tej, ta, która wie, tej, której wie, tej, która wie. Tak czy siak nie jest źle. I raczej... Kurczę, no nie wiem w sumie, czy to będzie kości, czy nie. Fajnie, że mamy oczywiście dwie trutki. Krwawa miazga raczej niepotrzebna. Sirocco super. No i Megaskop też out. Dobra. On raczej będzie nas cisnął, no bo potwory, no to raczej bez problemu może sobie na to pozwolić nasz przeciwnik. No skoro zaczyna w ten sposób, no to nie zostaje mi nic innego, jak zagrać już teraz ten scenariusz. Więc ja sobie go zagram.
Wynagrodzę ci trudy podróży.
Aj, ale... Kurde, spieprzyłem to chyba. Choć nie, mogę tego śliskiego Adriano zagrać. To bez problemu. O! Oj, kolego.
Moce, którymi władam, zrodziły się.
Oj, kolego, ale żeś mi teraz numer zrobił. Kurczę, no. Aj, no teraz to przeciwnik ładnie zagrał. Przez co ja mam lekki problem, ale z drugiej
Śpij, kochany, śpij.
strony go nadal przebijamy. Tylko że on by A nie, jeszcze on nie ma sabatu. To w sumie nie jest jakoś źle. Nie ma tragedii. Ja go cały czas mogę jeszcze tym Sirocco potraktować. Także w sumie bez problemu. Okej, on nam takie coś zrobił. On dalej nie ma sabatu, więc oczywiście dogramy tą drugą kokotkę. Stworzy nam się kolejna. No i teraz będziemy robić punkty. Teraz już będą punkty srogie. A ja się jakoś nie boję przez to, że mam te Sirocco, te trutki na ręce.
Jagódki dla pani lasu zbieram.
Dobra, on już ma ten sabat. Więc ja sobie zrobię tak. No i dla nas jest już idealna sytuacja. Choć spokojnie, bo on może grać tą cholerę. Oczywiście mówię o Kościeju. No jak gra Kościeja, no to może być ciężko. Kościej na krótkiej rundzie jest przekozacki. A nasze karty, no takie... Trutka akurat jest spoko. Luiza i Savola, no pięknie. No banda urwisów tak średnio. Choć w sumie mam przynajmniej jak wykorzystać monety. Megaskop oczywiście out. Okej. Okej, mamy Saula. Dobra, no to chociaż tyle. To teraz no to wyciągnęliśmy wszystko. Tak. Mamy wszystko, co chcieliśmy mieć. Ja oczywiście sobie tak zacznę z tego Saula. Potem mogę dograć kokoty. Tak i Saul.
Niechże nacieszę.
No i akurat Saul teraz bardzo dużo punktów zrobi. Ciekawe, czy przeciwnik ma w talii jakąś odpowiedź na nas. Na naszego Saula w sensie. Wydaje mi się, że raczej nie powinien mieć, bo może mieć szepciuchę. No ale szepciucha nie zbije naszego Saula. Nie ma takiej opcji. Sirocco też wątpię, żeby przeciwnik zagrywał. No zobaczmy. Jedyny problem tego, czego się boję, no to to jest kościej. Kurczę, no ten kościej jest naprawdę uciążliwy. I na przykład tutaj teraz by fajnie by było... On zagrywa Ozrela? Co ty gadasz? O kurczę. No to teraz troszeczkę w szoku jestem. Nie spodziewałem się, że będzie zagrywał teraz Ozrela.
Myślisz, że ze mną
Ozrela. My oczywiście lecimy grubo tutaj z punktami. Okej, no i jest kościej. Aj, no i kościej, kurczę. Kurczę, no. Stracę 2 punkty niby. Ile on mu jeszcze tego, no zrobi mu jeszcze bardzo dużo punktów. No nie, musimy koniecznie zbić tego kościeja.
Sugeruję nosem, ale są inne sposoby.
Jak go nie zbijemy, no to już jest pewna przegrana. Kurczę, też się boję tego lidera. On ma dalej tego lidera. Aj, może być ciężko. Potwory raczej nas porobią. Ale w sumie, kurczę, może jakoś nie dobrał. <laughs> Kościeja znaczy tak dobrał, ale może nie dobrał jakichś innych, większych jednostek. Jest drugi kościej. Oczywiście lider. Ładnie. No i dobra. My sobie zatrujemy tego kościeja. Straciłem 2 monety na tym, no ale trudno. Ale on teraz ma takie pokrzepienie, kurde, no. To raczej niestety będzie nie do wygrania. No chyba, że serio, kurde, nie dobrał, nie? Ale Okej, zagrywa przątkę. No przątka ładnie. Kurde, za grube punkty. Jezu, już 56, nie? Tego się nie wygra. Kurde, jeszcze na bandzie urwisów tracę monety. 3 monety stracę. Z lipa, ale kurde, muszę ją rzucić teraz.
Tyle mają skarbów, niech się podzielą.
Aj, no słabo, słabo. No ten mecz nam niestety nie wyszedł. Syndykat na Kościeja raczej ciężko. No gdybym grał tego Skurwiela Juniora, no to Skurwiel Junior fajnie kontruje te wszystkie larwy, ale... O Jezu, jeszcze Szepciucha i Szepciucha w co, w niego. No to nawet nie mamy jak wydać monet. Trudno, przegraliśmy.
Moja praca. Spełniam życzenia.
Ja tego nawet nie muszę opłacać. I tak to przegrałem. <laughs> Więc bez znaczenia to dla mnie, czy to teraz zapłacę, czy nie zapłacę. A i tak raczej on nie ma odpowiedzi. O, ale... O kurczę. To nejromancja, no w gula. No niestety, niestety nie udało nam się tego wygrać. 85 do 43.
Ach, uwielbiam tę robotę.
No i trudno, nie? Przegraliśmy i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.